Subskrybujcie kanał, by być zawsze na bieżąco w związku z nowymi informacjami o 1.20. Zostaw też proszę lajka, by jak najwięcej osób dowiedziało się o dzisiejszej propozycji na nowego moba. No cóż, moi drodzy, Mojang nas zaskoczyło, ale czy pozytywnie? Wszyscy myśleliśmy, że pierwszy mob zostanie ujawniony w poniedziałek 10 października, jednak okazuje się, że zdecydowali się blisko tydzień wcześniej rozpocząć ujawniać moby, na które będziemy mogli oddać swój cenny głos. Co zabawne, przecieki odnośnie Sniffera, Rascala i Tuff Golema sprawdzają się, bo faktycznie dziś poznaliśmy Sniffera, który zapowiada się wprost genialnie. Mianowicie Sniffer będzie mógł wykluwać się z wielkiego jaja. Mob jest gatunkiem wymarłym, czyli w pewnym sensie jest dinozaurem. Jaja tegoż będzie można znaleźć w podwodnych ruinach. Co więcej, Sniffer będzie mógł szukać w ziemi dawno zaginione pradawne nasiona, z których będzie dało się wyhodować nowe, unikalne rośliny. Oznacza to, że wybierając Sniffera dostaniemy jego jajko do znalezienia w podwodnych ruinach, które zyskają dzięki temu unikalną funkcjonalność. Dalej będziemy mogli Sniffera mieć małego, który zgodnie z tym, co widzimy na animacji, stanie się wielki, a także wraz z nim mogą pojawić się nowe, unikalne rośliny. Nie da się ukryć, że w animacji przypominają wyglądem żółwie. Osoby, które od zawsze chciały dinozaury w grze, powinny na niego zagłosować. Sniffer na pewno kojarzy się z archeologią, która niestety w Minecraft 1.17 została przeniesiona na dalszą przyszłość. Co sądzicie o Snifferze? Ja jestem zachwycony propozycją i aż boli, że nie mamy stuprocentowej pewności, że ten się pojawi, tylko może być w grze dopiero wtedy, jak społeczność go wybierze. Twórcy zaczęli z grubej rury. Dwa kolejne moby, które poznamy najpewniej jutro i pojutrze, muszą mieć doskonałe funkcje, by mogły przebić tę propozycję, którą ja na obecną chwilę jestem wprost oczarowany. Zatem kochani, mam nadzieję, że widzimy się jutro w kolejnym materiale, w którym poznamy kolejnego moba, tym razem najpewniej będzie to Rascal, a pojutrze Tuff Golem. Ale dzisiaj Mojang przeszło samych siebie. Naprawdę boli, że takie genialne coś jest niestety za zaporą głosowania. No nic, trzymajcie się, cześć!